Klauny spoko, ale drogie. Dobra, lecimy. Quick play. Gramy quick playa, bo i tak nie mam znajomych, którzy mogliby ze mną zagrać, bo gra jest mega droga, a jeszcze jest dosyć wcześnie. Więc na razie walimy sobie z quick matcha z randomowymi ludźmi, zobaczymy, jak nam pójdzie, bo pierwsze dwa mecze to była tragedia. W ogóle wrzucam... Najgorsze to jest to, że w ogóle wrzuciło nas, uwaga, wrzuciło nas już w wir akcji. To tak nie jest początek gry, to mnie wkurza strasznie, że nie zaczynamy od początku meczu, tylko zaczynamy, kurwa, nie wiem, w środku. Jesteśmy w środku, kurwa, rąbanego meczu. To mnie strasznie irytuje, że ten quick play i zamiast rzucić mnie na początku meczu, wrzuca mnie w środek meczu tak naprawdę, kiedy już ja już tu widzę, że ludzie tu już wygrywają i to z taką... O, już, super. Wrzuca mnie w środek meczu, a wręcz w końcówkę meczu, jak tylko trzech ludzi zostało. Świetnie. Świetnie po prostu. W ogóle przed chwilą był tylko jeden clown. Co tu jest w ogóle? To jest chyba ten taki portal się otworzył, bo oni mogą uciec przez portal. Ja mogę to im rozpierdzielić? Chyba nie mogę. Dobra, i chyba oni to mają tak jakby zablokowane, tak mi się wydaje. Teraz, że ten jedno urządzenie jest zablokowane. Te urządzenie to jest chyba coś takiego, bo ludzie tutaj mają z kilka sposobów na ucieczkę, co nie? I jednym z tych sposobów na ucieczkę jest właśnie stworzenie takich trzech wichajstry, przyłączenie. I te trzy wichajstry powodują, że tworzą portal bodajże. Bardzo mnie denerwuje też, znaczy generalnie wiecie, ja dopiero zaczynam grę, więc w ogóle ja też nie mam żadnych umiejętności specjalnych, ale generalnie intuicja podpowiada mi, że tam są ludzie chyba. W sensie, że tu się coś dzieje, bo tu jakieś ludzie umierają, nie wiem. Hello there, my friend! Tu się coś dzieje, słyszałem. Czy mi się wydawało, że coś tu się dzieje? Human Killed. O, widzicie, na przykład teraz, no, Human został wyjaśniony. Strasznie taki interfejs jest ciężki, bo wiecie, człowiek też nie zna map, nie wiesz, nic nie wie w sumie. Bo niby jest coś takiego, że jak ludzie wydadzą dźwięki, no to ja powinienem dostać jakiś alarm. A jako że ludzie nie wydają żadnych dźwięków. O, tam coś jest dźwięk. O, jest człowiek. Człowiek! Dobra, zamienimy go w bakłażana. No i mamy człowieka bakłażana. I teraz tego bakłażana możemy podłączyć do tak zwanej maszyny defrofregulującej. O, to jest ta maszyna właśnie. Human Killed kolejny został. A, to chyba ten umarł. A, no i koniec. No i widzicie, dołączy... O kurwa, truskawka mi spadła. Uff, ale fort.
Dołączyło mnie na koniec meczu. To takie DBD wersja family friendly? Dokładnie. Dobra, nieważne. To coś takiego się expa zdobyliśmy w ogóle XD. Dobra, zagrajmy jeszcze nexta, bo ta runda to była XD strasznie. Next round start. Dobra, spróbujmy jeszcze jednego mecza zagrać, zobaczymy, może teraz mnie walnie na początek. O, i teraz jest wybierane kim w ogóle, jak daje się... O, dobrze, że humansami, bo nie potrafię nimi grać. No i tu mamy obiektywy. Czyli generalnie mamy różny sposób, żeby uciec. Mamy tak, przez portale, czyli musimy znaleźć takie dwa główne i je uaktywnić. Mamy jeszcze jakiś bomb shelter, czyli znaleźć gaz, żeby zasilić generator, albo keycard, keycardem otworzyć bunkier. Gate'y otwarte. Barrier must be destroyed. Jakaś bariera musi zostać zniszczona. Nie wiem, jak to się robi. No i ostatnie to jest łódką, czyli trzeba napełnić paliwem, zainstalować brakujące jakieś gówno i odpalić silnik i uciec. Czyli bardzo podobny vibe miał Friday 13. No, ale to taki trochę też Texas, bo też jest trójka klaunów. Tylko jest 7 surwów, więc generalnie surwów jest dosyć dużo. No dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. No trochę YOLO, szczerze mówiąc, bo to jest w sumie, wiecie, trzecia... Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo to jest na razie taka w sumie nasza... Taki trzeci, nie wiem, mój trzeci mecz, czy tam czwarty. Jeszcze też nie ogarnia, jak się gra Humansami dobrze. Dokładnie tak, Li Pupcia. Masakra piłą mechaniczną dla dzieci. Family friendly, DBD family friendly, bo to są klauny. Klauny są super, prawda? Zobaczcie, jakie przyjazne klauny. Widzowie, moi drodzy, to są kochane klauny. Dobra, i zaczynamy. No i mamy sposoby różne ucieczki. No i warto przeszukiwać takie głupoty, bo można znajdować na przykład, o, jakieś gówna.
This'll turn a clown's head for sure.
Kurwa, zajebiście, skoczyłem i straciłem życie. Ja chyba nie mogę... Kurwa, właśnie nie wiem, jak to do końca działa. Chyba nie mogę za bardzo wydawać hałasu.
Can't wait to take a crack at those clowns now.
Kurwa, no nie wierzę, no przecież to są jakieś jaja.
What's going on? What are you doing to me?
Ledwo się zostałem, już mnie zaraz porwą. Zaraz będę martwy, co nie? Ledwo człowiek się zrespił, już mnie goni clown. Super, ekstra, świetny początek, Bladeuszu. Nigdy, kurwa, tego nie ogarnę, jak tak dalej pójdzie. Wypad! Mogę to przez to przeskoczyć? Nie. Kurwa mać. I jak go teraz zgubić, co nie? Dobra, pierdzielę, no wszyscy mnie pozabijają! Zamknij te jebane drzwi. Space. Okej. Okay. Nóż. Kurwa.
Wypad, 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 kurwa, nie wierzę. No przecież tu się nie da egzystować. No przecież to jest nienormalne. Cicho, cicho, cicho. Silence. Ja pierdykam. Ciszej, czy ty musisz robić wszystko tak głośno?
Chop, chop, clown!
Ona jest nienormalna. Kurde, będziemy się skradać, moi widzowie. Dobra, zamknijmy to. W sensie zastanawiam się, wiecie. Dobra. Lody.
Mmm, delicious.
Lody chyba sprint odnawiają. To weźmy sobie. I tam jest na przykład jakaś banka, że jakiś gościu został zamieniony w taką bańkę. I możemy go... Teoretycznie oczywiście można go uwalniać. Chyba... Ja się zastanawiam... A, widzisz, czyli jest hałas. Jak biegnę, to hałasuję. Dobra, widzę już to. Dobra. Zabij wypiat, jak z tego wyjść? Co ty robisz? Nie chcę tego brać! Dziękuję. Apteczka. Wezmę zamiast cegły.
Can always use one of these.
Zostaw, co ty robisz, kobieto? O! Dobra, nic się jeszcze nie stało, jakby co. Tam jest jakby... Dobra, idziemy go... Dobra, jolo. Pójdę go... O nie. Siema! Dobra, wypadł, ja nie mam czasu. Idę go uwolnić tego debila. Pomogę mu, bo jestem zajebisty, kurwa. Jestem zajebisty kumpel. Wstawaj!
I'll set you free.
Wstawaj, madafaka!
Hold on.
O kurde, tu trzeba trafiać jakieś gówna. Nie zorientowałem się. Dobra, wypadł i wynosimy się stąd. Czy wy odpaliście już silnik? Powiedzcie, że odpaliście silnik.
This isn't going anywhere with that part missing.
A, brakuje jakiegoś partu jeszcze. Sparkluga brakuje. Ile tu ludzi jest nagle? Klauny! Czyli dobra, wiemy przynajmniej, gdzie jest łódka. To są te chodzące tutaj taki ludzie na zewnątrz. To są takie alarmniki, one alarmują inne klauny. O nie, zginął, zgin ktoś! Clown killet? O nie, w sensie, że co, zabili klauna? To da się to zabić. Właśnie nie wiem, jak to jest z tym zabijaniem klauna, ale oni się chyba odradzają, jak zostaną zabici, wiecie? Więc to chyba nie jest tak do końca, że git. Ej, ogólnie prawie, jeśli uda mi się znaleźć tą jedną część, to w sumie jesteśmy w stanie odpłynąć? On coś tam robi, idę do niego. Może on ogarnia temat, wiecie?
Wygląda, jakby ogarniał totalnie temat. Brakuje cały czas, widzicie? Brakuje to cały czas jakiegoś sparpluksa brakuje. A to jest apteczka tylko. Dobra, zostaniemy z nimi, bo oni chyba na pewno ogarniają. Co to jest? Karta jakaś. Karta do bunkra prawdopodobnie. No. Dobra, patrz, ale Sukurukriko Mamita to wygląda, że ogarnia temat. Ona chyba wie, co robi, co nie? Musimy jakiegoś spark splucha znaleźć. Tylko kurwa, gdzie w ogóle szukać jakichś takich gówien? Oho, oho, oho. Ja z wami zostaję jak coś. <laughs> Ja z wami zostaję, ja nigdzie się nie ruszam. Kurwa, tam jest clown! <laughs> Kurwa, on strzela z jakiejś promieni śmierci. Ja mam tylko klucz francuski. Dobra, zawijamy się stąd. Zawijamy się, zawijamy się. Gdzie teraz? Co ty tam zbierasz? Ja z tobą się trzymam jak coś. Ja z tobą się trzymam. Czuję, że z tym shotgunem to jesteś moją pomocną dłonią ogólnie. No. Czuję, a co to? Czy ja mogę to rozdupczyć? Chyba nie. Ale zabijają klauny, zabijają klauny. Ale oni się respią. O nie, nie, nie. Co to jest? Ty, w mordę jeżdżą się przy fasole! Ach! I co, cwaniaku? Myk, madafaka! Czemu ty żyjesz? Dobra, zmęczyłem się. Ciekawe, jak jest zabić klauna. Siema! Pomóż mi! Klauny mnie gonią! Escape'y się otworzyły jakieś, widzicie to? O kurwa, nie! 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 Pomóżcie mi! Nie, błagam, nie chcę być Błażejem! Escape, patrzcie, mogę użyć, żeby escape'ować. I uwolnienie się! Dobra, S kurwa. Były jakieś escape'y aktywne, jak nic, ale nie wiem, czy to się nie zmieniło. Kurwa, nie chcę tu być. Czy łódka już jest odpalona? Jak nic nie jest. Noże mogłem dobić, a to nie wiedziałem, że tak to działa, że noże można dobić. No dobra, uwolniłem, jakbym wiecie, nie gram pierwszy raz to. Więc nie mogłem wiedzieć, co nie? Nie, no ja się boję stąd wychodzić, kurwa. Mam apteczkę niby. Zjedzmy loda.
Just what I needed.
Ale było przed chwilą chyba ucieczkownia była otwarta jakaś, co nie?
What's going on?
Nie mam nic, nie mam nic, nie mam broni.
What's it doing to me?
Clown killet? No i zajebiście, jestem zajebistym asystentem do zabijania klaunów. Dobra, wiecie co? Pójdę może czegoś poszukać w sumie, bo to jest straszny rozpiździec.
Ktoś został bakłażanem. Ja w ogóle nie mam broni żadnej. <clears throat> Clown Killet. Ej, nieźle im idzie ogólnie, tak jakbyśmy mieliby się zastanowić nad tym. Naprawdę? Im bardzo dobrze idzie. O!
Batter up, clowns!
Baseball! Tak! Human Escaped. Bridge, bridge. Gdzie jest... To jest na pewno ten bridge, prawda? Powiedz, że to jest bridge escape'owy. A może i nie. Nie wygląda trochę. Skita. Bridge escape'owy, jakbym ja wiedział, gdzie co jest, kurwa, jeszcze. Jakiś bridge jest otwarty. Ale gdzie jest, kurwa, bridge? Tu nie. A co to jest?
Guess the spark plug's fried. Better get a new one so it'll work again.
Jakiś park place jest potrzebny. Pick up? Nie, nie, nie. To jest clown. Oni się odradzają chyba, wiecie? Ci klauni po prostu. Dobra, rozumiem, że ja muszę coś znaleźć chyba. Amunicja. Do broni, której nie posiadam. Nie potrzebuję. W sensie... Fuck. Bo ja nawet nie wiem, gdzie szukać tych części, które są gdzieś tam potrzebne, co nie? To jest taki problem. Że mamy jakieś tam części są potrzebne, a gdzie to znaleźć? Same jakieś lody znajduję. Co daje burger? A, regenerację życia. Dobra, wezmę. To też w razie czego. Tu był chyba bridge. Łódka! Łódka! Nie! Oh, no to tyle było w temacie łódki. To tyle w temacie łódki, widzowie. Nie, nie uciekniemy, kurwa. Zostało trzech, właśnie uciekli łódką. Mogłem tam zostać po zastanowieniu. Ale nie uciekniemy, bo ja nie wiem, jak uciec. Dodatkowo mam jakąś dziwną aurę. Nie, nie ma opcji. Ja nie wiem, jak uciec stąd.
My truth bombs ain't got nothing on the clownpocalypse, and you ain't got much time.
Kurwa! Za dużo! Ale żeś wyskoczyła, ale ona wyskoczyła przez to okno. Jak totalny popierdziel. Weź zjedz tego loda szybko.
Jeszcze się respią tu, zajebiście, kurwa. Do widzenia. Nie, gdzie jest ten most, który można uciec podobno? Jest jakiś, widzicie? Find escape, tap. Jak mam znaleźć ten? Garden, escape, gate exit? To jest chyba gate exit, co nie? Tylko kurwa gdzie? Oho. To nie jest bardzo, to jest bardzo nieoczywiste, moi drodzy. O, tu jest jakiś most. To może być to. Nie! Nie! Kurwa nie! Zawalił się przede mną most. Dobra, jestem martwy. Jestem martwy. Łapiecie, że jestem jedynym człowiekiem, który nie uciekł chyba? Tu jest, ja tak bardzo nie wiem, gdzie tu się ucieka. Jestem chyba jedynym człowiekiem, który nie uciekł generalnie z tej misji. No. Nie no, chyba nas jest dwóch, bo jest jeden za bakłażanie, czyli ja. I drugi... Mogę umrzeć po prostu. I najgorzej, że most się zawalił za mną, przede mną, co nie? Jak oni otworzyli ten most? Escape is... No właśnie, nie mam pojęcia, jak się otwiera te mosty i tak dalej. Dobra, może się nauczymy. Może most się zrespi w innym miejscu, jak bramy w DBD. Nie mam pojęcia. Ten gościu chyba mnie nie uratuje, wiecie? On chyba zaraz umrze. Dobra, umieramy chyba. Dobra, chyba nie ma co, umieramy. No niestety. A patrzcie, on innym sposobem jeszcze chyba próbuje uciec.
Co to jest? Jakąś minigierkę odblokowałem. Give card, keep card. Your inventory, tylko jestem martwy! Po co ja w to gram teraz? Przepraszam, co ja robię? A, wiem co robię. Ja pierdykam, co to jest w ogóle? To jakieś takie chyba dodatkowe, że mogę im coś dać po prostu. O co tu chodzi?
Oh, you can't do much better than that. Well, a little better maybe, but man, what a
No, a expa zdobyliśmy dużo, co prawda, ale ja totalnie nie wiedziałem, co się dzieje. Jakby było więcej graczy, to mógłby cię ktoś zrespić? Ciekawe.